Czy naprawdę jestem złym ojcem, bo bronię swojego syna? Od kilku miesięcy atmosfera w domu jest napięta. Mieszkam z moją partnerką, Asią, i moim synem z pierwszego małżeństwa, Kacprem. Kacper jest nastolatkiem, który przechodzi trudny okres w swoim życiu. Zaczyna się buntować, a ja nie potrafię sobie z tym poradzić. Asia wydaje się coraz bardziej zdenerwowana, gdyż uważa, że nie stawiam wystarczających granic. Pewnego wieczoru, gdy Kacper wrócił z imprezy, atmosfera osiągnęła punkt krytyczny. Rozmawialiśmy na temat jego zachowania, kiedy Asia, zirytowana, wtrąciła się: nie możesz go ciągle bronić, Piotr. To już nie jest mały chłopiec. Kacper odparł, a może po prostu potrzebuje trochę przestrzeni, żeby być sobą. Zrezygnowany, powiedziałem, nie chcę, żebyś stał się kimś, kogo nie będziemy mogli poznać, Kacper. Musisz zrozumieć, jakie są konsekwencje. Asia spojrzała na mnie z dezaprobatą, a ja poczułem się osamotniony w obronie syna. Dzień później, po kłótni, Asia stwierdziła, że nie potrafi dalej tego znosić. Mówiła, że nie może żyć z kimś, kto, zamiast wspierać partnerkę, staje po stronie dziecka. Próbowałem wyjaśnić, że to nie jest sprawa my versus on, ale strach przed utratą więzi z Kacprem. Teraz czuję się zagubiony. Czy to ja jestem tym złym?